I hear voices in my head, they counsel me, they understand, they talk to me.
Cześć, witam was w moim takim, nie wiem, nie poradniku, nie ten, tylko chcę wam coś zaprezentować. Ogólnie chodzi o TooManyItems. Pokazać wam najlepszą zbrojkę na świecie. Patrzcie, to jest najlepsza zbrojka na świecie. Jak mi nie wierzycie, to patrzcie. Aż odskoczyliście z fotela z wrażenia, nie? Czy tam z krzesła. Najlepszy miecz. Nawet nie zobaczycie całego, bo na dziesiątkę wszystko jest. Najlepszy łuk. Strzał się nie da. I najlepsza rybka, która też zabija jak, nie wiem, łuk czy cokolwiek. I też ma wszystko na 10. Nie wiem, teraz sobie przykładowo zespawnujemy szkielet. O, przepraszam was. Ojej. Fail. Zaraz do was powracam. Powracam zaraz do was. Okej, jestem z powrotem, wszystko naprawiłem. To miałem na pokojowy na chwilę, ale to spanujemy sobie kilka. Pokażę wam zastosowanie łuku. Przyspieszyłem sobie ogólnie. Patrzcie, jak go odwaliło. Jak go odwaliło. No i to jest bardzo fajne, bo można sobie stworzyć takie miecze i wszystko. I potem sobie, nie wiem, wyłączyć TooManyItems i włączyć sobie trudny poziom. O, ale go odwaliło. Kripcie też zestrzelimy. Patrzcie. Nawet ze szkieletem mamy na jego strzał. O. Szkieleta. Jeszcze jedno. Tu jest taki jedwabny dotyk czy szczęście, nie? I na przykład zrobię tego szkieleta, jednego szkieleta to się dostaje tyle kości aż można dostać. Zależy tam. Często jest dużo, często jest mało, zależy. TooManyItem już jest włączone, przygotowane na prezentację, zaraz jak to zrobić. Nie dużo osób wie, no ale jak ktoś nie wie, to wytłumaczę spokojnie. No i to w sumie tyle, no wszystko tak zabija praktycznie. Tylko nie sprawdzałem na smoku. Na dragonie nie sprawdzałem. Ale ta rybka jest zajebista. Tam. Można zrobić też miksturki, które trwają 10 minut, są najlepsze. W ogóle nie. To jest właśnie zarobiste TooManyItem 4 1 4 5 na 1 4 5. Dam linka do TooManyItems i zobaczycie sobie, obczajcie. Od razu mówię, że TooManyItems nie jest raczej potrzebny modloader, bo ja instalowałem bez modloadera sobie i Wyżynowi, więc... Znaczy sobie instalowałem z modloaderem, ale to już były inne mody zainstalowane. Ja ten bez modloadera instalowałem i działa mu, więc no. Podam linka i zobaczycie. Modloadera, znaczy tego TooManyItems to łatwo się instaluje. Nie to sobie zobaczcie tam gdzieś na YouTube też. No tak, to może przejdę do prezentacji, jak zrobić.
No to okej. To teraz może przejdziemy do tego, jak to zrobić. Mamy TooManyItems, nie? Normalne TooManyItems 1.4.5 oczywiście. Teraz pokazuję na 1.4.5, żeby nie było potem jakichś nieporozumień. Na 1.4.5. 1.4.5. Dobra. Pokazuję nam się takie coś. Tu mamy skrzynkę, gwiazdkę, książkę i alchemię, w ogóle takie te bryle. No to wiemy, co mamy. Nie będę już prezentować mamy ich całego. No i naciskamy tą książkę. Tu mamy takie okienko. Naciskamy na nie i tu mamy wszystkie diamentowe i tą oczywiście rybkę naszą i łuk. No i przykładowo miecz sobie weźmiemy. I teraz w tą ostrość to napierdzielamy z całej siły, żeby jak najwięcej punktów zdobyć. Tak, wszystkiego. Napierdzielam na dwa guziki. No, żeby jak najwięcej zdobyć. Wiem, że to trochę potrwa, no ale sorry. Tak, tu teraz ciągle. Przez drugiej strony jest. Dobra, już kończymy, kończymy, już kończymy, już. Kończymy już. Dobra. Teraz naciskamy. Możemy sobie go nazwać, nie wiem. Trollololo. Ok, teraz make. Make naciskamy. I mamy go. Proszę bardzo, trollololo. Ma 276 punktów, to chyba o to chodzi. Dokładnie nie wiem, o co chodzi, bo nie chcę się tego liczyć wszystkiego. Ale to chyba o to chodzi, to 200 około trollololo 276. Co piszę, to chyba chodzi o, że ma tyle punktów. Mi się zdaje. O Boże, śnieg, chwilę wyłączę sobie śnieg. Jezu. O, sorry, sorry. No. Okej, no i teraz niby już mamy to zentertowane, teraz możemy, nie wiem, wziąć inne rzeczy, no nie będę tego prezentował, bo to trochę potrwa. Teraz pokażę wam alchemię, czy znaczy tą alchemię u mnie. Najpierw wybieramy sobie miksturkę, jaką chcemy, czy rzucaną, czy normalną do bicia. Teraz bierzemy, tutaj sobie wybieramy, jaką chcemy, na co chcemy. To nie wiem, ja sobie wezmę na szybkość, jak tu już użyłem szybkości. Żeby wyczerpała. Nie, dobra, na szybkość wezmę normalnie. I tutaj sobie zwiększamy tą siłę ogólnie tej miksturki. Jak widzimy, na 4 jest, tutaj też jest 4. I teraz tutaj sobie zwiększamy na ile ma trwać. To jest bardzo proste, tylko trzeba wiedzieć. Add effect, ogólnie nie wiem, o co chodzi, ale to chyba chodzi, żeby dodać jakiś efekt, nie? Pod siłę dodamy. Add effect. Nudności. O nie, Boże, nudności, nie. Zwiększamy skok. Regeneracja. Sobie ustawimy wszystko. Jeszcze nie robiłem takiej dużej miksturki, ale sprawdzimy. Ale na pewno to chodzi o to, że będzie więcej po prostu tego, nie? Pierdzielę, sorry. Przepraszam was.
Zbytnio nieprzygotowany. O, skończyła się tamta miksturka, jak widzimy. Brawo, Bobson, tak, cały czas schodzisz to sam. <laughs> Teraz powoli. Cóż bo. Dobra, i tak sobie weźmiemy pytkę. Okej. No i teraz naciskamy oczywiście make, bo chcemy taką albo taką, to też make, ok. Naciskamy make. Dostajemy całego staka takich miksturek. Bierzemy sobie ją, zażyjemy sobie. No i mamy oczywiście te cztery. Te. Nie będę brał tych wszystkich, co tu jest, to, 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 to. Bo ludzie, bym miał cały zapełniony ten pasek. Więc nie będę ryzykował. Jeszcze większe lagi. Tych wszystkich wysoki skok mamy, nie? Wyższy znaczy. Sprint, pyk, no jeszcze z tym wysokim skokiem to naprawdę już szybko biegamy. Aż regeneracja i siła. No i to w sumie tyle, co chciałem wam zaprezentować. Po prostu musimy mieć TooManyItems i tyle. Oczywiście TooManyItems. Link ten w opisie, jak mówiłem, nie? Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jak ktoś by nie wiedział, jak to zrobić. Czy w lodzie, czy jeszcze taka jedna ciekawostka. Czy w lodzie są dziury, jak się patrzy? Tak, są dziury. Ale czy jak się patrzy, to są dziury. Widzicie? Dziwnie jakoś, nie? Głupio to jest zrobione. Musi moja jakoś to inaczej zrobić. Dobra, byłaś stąd. No i to w sumie tyle, co chciałem pokazać. Usuwamy wszystko. Pyk, pyk. Chyba to nic będzie już. Włączamy trudny. Survival już jest. Nie wiem, możemy sobie latać, cokolwiek robić, możemy się zabić najpierw teraz. A, zabijemy się. No to w sumie tyle. To nara. Cześć. Subskrybujcie mój kanał, jeśli wam pomogłem. Jak nie wiedzieliście, jak zrobić najlepszy miecz na świecie, w Minecrafcie, najlepszy miecz, no to już wiecie i zbrojkę też. To nara. O, już ginę. <laughs> Kuźwa, cały czas mi się... Nie zginę, patrzcie, zanim nie zginę to bo... A, dobra, 8 minut jeszcze jest, zanim zginę. A, to nara, cześć, subskrybujcie mój kanał, łapki w górę, dzięki za oglądanie. Papajki, nara.
It took a whole lot to get where I'm at, but still ain't got shit but tats on my back, ink on my chest.